Dzień dobry, dzień dobry, Piotr Mura z tej strony. Dzisiaj mamy pierwszego września. Jutro dzieci idą do szkoły i dobrze. My dzisiaj mamy drugi lot gołębi młodych, sto osiemdziesiąt kilometrów Uraz. Gołębie puszczone godzina ósma trzydzieści pięć. Jaka jest pogoda, każdy widzi. Niebo zachmurzone. Co jakiś czas zawieje wiatr. Najlepiej to widać na tulipanowcu albo na brzozie, która faluje na tym wietrze. Teraz akurat się troszkę uspokoiło. Teraz zobaczcie, trochę tym rusza. Ten wiatr jest taki trochę w dziób, trochę z boku. Zobaczymy, zakoszowałem siedemnaście osób, z, z ostatniego lotu brakuje mi jedna sztuka. Więc zobaczymy, jak dzisiaj się te gołębie pokażą. Co się pokaże, jak się pokaże. Później w podsumowaniu też yy, będę wiedział, ile gołębi zostało włożonych, bo na ostatni lot, czyli na ten pierwszy, yy, cztery tysiące dwieście bodajże gołębi było włożonych, także zobaczymy, o ile się zmniejszyła ta pula. Będzie jakieś porównanie do tego, ile tych gołębi ewentualnie się straciło. Także czekam na gołębie. Myślę, że dziesięć piętnaście minut coś powinno się pokazać, bo mamy już godzinę dziesiątą czterdzieści. Jest pierwsza sztuka. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Ten jeszcze nie wszedł. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Trzeci na dachu, czwarty w powietrzu. A tamten jeden, co przyszedł, później poszedł, przyszedł drugi, nie chciał wejść, to musiałem go zmotywować, bo chyba trochę za mało miał latania. Także zobaczymy. Nie wiem, czy cokolwiek dzisiaj siądzie, no ale jakiś konkurs.
Chodź, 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 chodź. Dobra, się odsunę, bo jak przyjdą następne, ewentualnie, żeby się nie wystraszyły. Kolejny. Ten przynajmniej nie siedział na dachu, bo ten pierwszy to mi przesiedział chyba z sześć albo siedem minut. Ale myślę, że to już nie ma większego znaczenia. Podsumowanie dzisiejszego lotu. Trzy konkursy, dwa seryjne. Szału, że tak powiem, nie ma. Natomiast dwie sztuki brakują. Jakoś się to poschodziło. E, te w ogóle trzeba mieć mistrza, żeby siedemnaście gołębi dawać. Typowanych było piętnaście, a dwóch, a jeszcze żeby przyszedł nieseryjny. No ale dobra, okej. Póki co drugi lot. Drugi lot konkursy. Dzisiaj trzy, dwa seryjne, ostatnio jeden. Także powoli, powoli pniemy się tam do góry. Zobaczymy, jak będzie dalej. Lot sto osiemdziesiąt Uraz uznaję za zamknięty. Dzięki wielkie. Trzymajcie się, cześć. Dobry lot.